Oh mamma mia, oh mamma mia.
Gwiazdy świecą nad tą ziemią pobieloną, zaglądają ludzie w srebrne jodły. Już podchodzą trzej królowie ku swym domom. Dla każdego z nich tam czeka tron wygodny. A ten pierwszy rzekł do żony, już nie będę szczypał łony. A ten drugi też przysięgał, że od wina lepsza księga. A ten trzeci tylko ziewał. Potem chrząknął i zaśpiewał: hej kolenda, kolenda. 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 Tutaj było pełno zwrotek, ale niestety tylko te pamiętam. No i tam trochę muszę poćwiczyć tą drugą zwrotkę, ale na razie niech zostanie.
No śpiewaj, śpiewaj.
A ty co robisz, Krysiu? Co robisz fajnego? Będę robiła aniołki do sklepu. Mówisz, że do sklepu? No to świetnie, no to trzeba będzie zrobić coś do sklepu. Do wiosny może zdążymy? No ile zdążymy, to tyle, dobra? Mhm. No to świetnie, no to nie będę się tam przejmować. Nie będę się tam przejmować, że mi tam nie wychodzi. Coś tam wychodzi, czasem się nie uda. No ale to jak w życiu. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Do koncertu poćwiczymy, zobaczymy i sklepik założymy. O, a kto to przyszedł? Te największe na świecie żarłoki. Mąciot i Danio. Wszystko wyjadły z... Tak to się robi. Tak się od dzisiaj na wegetarianizm, moi drodzy.
Na wegetarianizm? No co ty?
Nie ma rady. Wegetarianizm i koniec. Marcheweczka, groszek. Ziemniaczki, buraczki. I takie jedzonko przez tydzień za karę. Do lodówki weszły, no. Za chwilę wejdą jeszcze nie wiadomo gdzie.
Pięknie, pięknie.
Wszystko zwierzęta zjedzą na wiosnę. Czy na jesień przyszłą. Tak, pozwól zwierzakom. Rozpanoszą się wszędzie. Tak myślisz, Krysiu? No, to nasze kochane, no ale niech mają karę za tydzień, żeby wiedziały, że nie wolno otwierać lodówki. Wegetarianizm i koniec. Jak na razie.
Nie zapalę. Akumulator trzeba załadować. Prostownik. Fajny. Czas ruszać. Pasy. Jedziemy. Co ja kupię tam z tego asortymentu wegetariańskiego? Coś na pewno znajdę. Wegetarianizm nie dla każdego, jedynie dla chorego. Wegetarianizm nie dla każdego, jedynie dla chorego. Miks sałatek. Z cukinią. Zakupy zrobione. Teraz czas do domu wracać. Jeszcze się tylko wypakuję. Jedziemy do domu, do domu z produktami wegetariańskimi. Co za szczęście. Troszkę zmiany nie zaszkodzi. Krysia, już jestem!